Dzisiaj też zaczniemy od kawy, bo w sumie chyba już jest uzależnienie, nie? <laughs> Dzisiaj zaczniemy tak troszeczkę nietypowo, bez klasycznego powitania. Generalnie witam Was bardzo serdecznie. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, czy wiecie, ale Triduum Paschalne, cała liturgia Triduum Paschalnego rozpoczyna się w Wielki Czwartek, a kończy się Wielką Sobotę. I uwaga, ona trwa bez przerwy. To nie jest tak, że kończy się Eucharystia w Wielki Czwartek i później mamy przerwę, idziemy do Wielkiego Piątku i później Wielka Sobota. Ale to jest liturgia permanentna. Na zakończenie Eucharystii wczoraj nie było błogosławieństwa. Dzisiaj, kiedy przyjdziemy na liturgię wielkopiątkową, nie będzie znaku krzyża na początku. I jutro dopiero cała ta liturgia Wigilii Paschalnej zakończy się radosnym Alleluja i błogosławieństwem na koniec, posłaniem. A więc można by powiedzieć, że cały czas trwamy w liturgii. Ona jest cały czas obecna w naszym życiu. I myślę, że też o to chodzi, żebyśmy my też naszej świadomości w naszym takim podejściu do Triduum Paschalnego mieli to w jakiś sposób przerobione w nas, że teraz te wydarzenia, które wspominamy, one się dzieją. One faktycznie mają wpływ na nasze życie wiary. Kilka słów refleksji na temat wczorajszej liturgii, bo powiem Wam, że dla mnie osobiście było to bardzo mocne i trudne doświadczenie pustego kościoła. I myślę, że to było doświadczenie wielu z nas, Was, którzy nie mogli uczestniczyć w liturgii. Jest to doświadczenie takiej tęsknoty, pustki, jakiegoś braku. I nas, kapłanów, którzy tak na dobrą sprawę, przynajmniej ja tak mogę powiedzieć z własnej strony, teraz odkrywam na nowo wartość wspólnoty i tego, jak bardzo jesteśmy sobie nawzajem potrzebni w tej pielgrzymce wiary. Kochani, dzisiaj Wielki Piątek. Piątek, który jest kluczowy dla naszego zbawienia. Dlatego, że dzisiaj będziemy rozważać mękę Pana Jezusa.
I w związku z tym cała ta liturgia jest jakby skupiona wokół tego centralnego punktu, jakim jest krzyż. Dlatego, że krzyż jest dla nas znakiem naszej wolności, naszego wyzwolenia, naszego zbawienia. Czasem ktoś może mieć wątpliwości, zastanawiać się nad sensem męki Chrystusa i dlaczego w ogóle ta męka była i dlaczego ona jest w jakiś sposób wpisana też w naszą wiarę. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że ta męka i śmierć Chrystusa, ona później przychodzi w zmartwychwstanie i to jest jakby całość. Musimy o tym nieustannie sobie przypominać i tym żyć. Ale dlaczego krzyż? Dlaczego Syn Boży stał się człowiekiem, przyjął naszą ludzką naturę, stał się do nas podobny we wszystkim, a później wziął na siebie wszystkie nasze grzechy i przybił je do krzyża, ofiarowując siebie samego za zbawienie ludzkości. Żeby to pojąć, oczywiście potrzeba wiary, bo bez wiary krzyż staje się albo zgorszeniem, albo staje się czymś głupim, czymś bezsensownym, zupełnie beznadziejnym. I dlatego tutaj potrzeba tego czynnika wiary, może inaczej, źle się wyraziłem, daru wiary. No ale Pan Bóg daje nam ten dar, On jakby nieustannie nam w tej drodze towarzyszy. Ale żeby zrozumieć krzyż, trzeba się cofnąć do samego początku, do pierwszego grzechu człowieka. Do tego, że człowiek aktem swojej wolności, swojej woli zdecydował się żyć bez Boga, że zdecydował się wejść w życie, zrywając jakiekolwiek relacje z Panem Bogiem, bo tym jest grzech. Grzech wprowadza człowieka w przestrzeń śmierci, dlatego że człowiek przez grzech odcina się od źródła życia, którym jest dla nas Pan Bóg. Co to znaczy? Znaczy, że umiera. Taki prosty przykład. Jak idziemy do sklepu i kupujemy kwiaty dla naszych bliskich, jakieś urodziny, jakieś imieniny, to jaka jest różnica między kwiatem, który jest w doniczce, a kwiatem ściętym? Ano, na początku wydaje się, że żadna. Dopiero po czasie zauważamy, że ten kwiat ścięty po prostu umiera, bo jest odcięty od źródła życiodajnej wody, od źródła, które podtrzymuje jego życie, które daje mu życie. Tak samo jest z nami. Grzech sprawia, że zostajemy odcięci od źródła życia i zaczynamy umierać, wchodzimy w śmierć. I to jest taki prosty przekaz. I teraz Grzechu nie da się od tak zapomnieć, w tym sensie, że Bóg nie może przejść obok faktu grzechu bez jakiejkolwiek reakcji. Dlaczego? Dlatego, że grzech zmienia strukturę naszego myślenia. Grzech sprawia, że człowiek zaczyna się wpatrywać w siebie, nie w swojego Stwórcę. Grzech sprawia, że człowiek zaczyna odrzucać Boga jako źródło swojego życia, źródło prawdy, źródło miłości i zaczyna układać swoje życie tylko i wyłącznie na podstawie swoich własnych zasad, swoich własnych praw, co wprowadza ogromny chaos w jego życie i co wprowadza śmierć, tak? Nienawiść, wojny, kłamstwa, życie w ciągłym oszukiwaniu się i tak dalej. Nie? To sprawia grzech. I teraz zapłatą za grzech, jak mówi nam Pismo Święte, jest śmierć. A więc my zasłużyliśmy na śmierć. Grzech, który uczyniliśmy, czy czynimy w naszym życiu, sprawia, że ściągamy na siebie wyrok śmierci. I to jest fakt. Zasłużyliśmy na śmierć. Tylko teraz, na czym polega Boże miłosierdzie? Otóż Pan Bóg przyszedł na świat po to, żeby stanąć w naszym miejscu i powiedzieć tak, tak, On zasłużył na śmierć, zasłużył na potępienie, bo do tego prowadzi grzech, do potępienia, tylko że ja biorę ten jego grzech na siebie. Zabieram ten wyrok śmierci i chcę, żeby ten wyrok śmierci, który jemu się należy, został wykonany na mnie. To zrobił właśnie Chrystus. On przez swoją śmierć na krzyżu wyzwolił nas od wyroku śmierci. Darował nam życie. Daje nam nowe życie. I to jest właśnie ten sens krzyża Chrystusowego. Krzyż Chrystusa sprawia, że my mamy wolność, otrzymujemy nowe życie, nową jakość. I to ta śmierć Chrystusa i później Jego zmartwychwstanie ma wymiar kosmiczny, bo to dotyczy nie tylko człowieka jako jednostki, ale też dotyczy całego stworzenia, całego kosmosu, całej tej rzeczywistości stworzonej przez Boga, która została niestety przez grzech naruszona. Może nam się wydawać, że my tego nie widzimy w takim wymiarze codziennym, bo wydaje się, że od śmierci i zmartwychwstania Chrystusa no, nic się nie zmieniło, człowiek nadal grzeszy, tak? Ludzie nadal siebie krzywdzą, ludzie nadal siebie okłamują, ludzie nadal się zabijają i tak dalej, więc wydaje się, że nic się nie zmieniło. No nie do końca tak jest, bo zobaczcie, że jakby Pan Bóg wchodząc, czy dając się powiesić na drzewie krzyża, dając się zabić za nas na tym drzewie, jakby otworzył nam możliwość powrotu.
Otworzył nam możliwość nawrócenia, zmiany życia. Jakby do końca człowiek ma szansę uratować się z tego szalonego potępienia, czy tej beznadziei, tej sytuacji śmierci. I to właśnie daje mu tę szansę sam Pan Bóg. Każdemu człowiekowi. Każdy człowiek, dosłownie, każdy człowiek od momentu śmierci Chrystusa na krzyżu ma szansę wejścia do nieba. Takim przykładem jest na przykład Łotr, który został razem z Jezusem ukrzyżowany. On, będąc na tym krzyżu obok niego, dostał obietnicę nieba. Kochani, dzisiaj będziemy adorować krzyż Pana Jezusa. W ogóle ta liturgia jest podzielona na kilka części. Będzie liturgia słowa, gdzie usłyszymy opis męki pańskiej, będzie modlitwa powszechna, będzie adoracja krzyża i później normalnie jest komunia święta. Dzisiaj będzie ona w sposób drastycznie ograniczona, ale tym centralnym punktem jest adoracja krzyża. I chciałbym, żebyśmy zobaczyli ten krzyż, czyli to doświadczenie śmierci, doświadczenie męki, doświadczenie jakiejś utraty życia, jako na źródło naszej nadziei. Bo na tym krzyżu zawisło Twoje i moje zbawienie. Na tym krzyżu został odkupiony mój grzech, Twój grzech. I tam zaczyna się droga Twojej wolności. Tam zaczyna się droga Twojej niezwykłej przygody z Panem Bogiem, który biorąc na siebie Twoje grzechy, moje grzechy, uczynił nas jednocześnie swoimi przyjaciółmi. Zniszczył tę barierę, która nam nie pozwalała wstąpić do nieba. Ale o tym jeszcze będziemy mówić w następnych naszych spotkaniach, o wniebowstąpieniu, to już po zmartwychwstaniu. Dzisiaj chciałbym, żeby nasz wzrok, nasze serca były utkwione w krzyżu Chrystusa, żebyśmy adorowali Chrystusa, który umarł za nas, który wziął na siebie nasz wyrok śmierci i uczynił nas wolnymi. To jest też taki dzień ciszy, skupienia. Nie przerażenia swoim własnym grzechem, nie. Bo Jezus nie chce, żebyśmy przerażali się naszymi grzechami, nie chce, żebyśmy się nimi gorszyli, ale chce, żebyśmy zobaczyli, że została nam dana szansa. Szansa na nowe życie, że zło, którego doświadczamy w naszym życiu, którego się dopuszczamy, nie jest czymś ostatecznym i ostatnim słowem, bo to byłoby czymś okropnym, straszliwym, totalnie beznadziejnym, że ostatnie słowo należy do Boga.
Na ostatnie słowo należy do Chrystusa, który z wysokości krzyża woła: pragnę. I to myślę, że nie chodzi tylko o samą wodę, o pragnienie fizyczne, ale chodzi tutaj o to pragnienie duchowe, aby każdy człowiek mógł doświadczyć tej łaski przebaczenia grzechów, tej wolności, kiedy wychodzi od konfesjonału, kiedy odchodzi od Boga z tym doświadczeniem, że jestem wolny, że oto zaczynam żyć, że śmierć Chrystusa sprawiła, że ja zaczynam żyć, bo Bóg na krzyżu tak naprawdę zaczął wszystko stwarzać na nowo. Na krzyżu dokonuje się nowe stworzenie, twoje i moje, i całej tej rzeczywistości, która nas otacza. Kochani, pojawiają się jakieś pytania z waszej strony, dotyczące wiary oczywiście, jakichś różnych waszych wątpliwości. I taka przyszła mi myśl, że kto pyta, nie błądzi, prawda? <laughs> Więc warto się pytać. I mam taką propozycję dla was. Skoro te pytania się pojawiają, spróbujmy zrobić jakiś taki, może nie w ramach codziennika, ale jakiegoś nowego dzieła, jakieś odcinki typu pytanie, odpowiedź, prawda? Jeżeli chcecie w swoich komentarzach, czy w tych komentarzach pod filmami, zadawajcie te pytania. Jeśli nie, ja spróbuję wygenerować może jakiś adres mailowy albo może na Messengera. Próbujcie je wysyłać do mnie. Ja postaram się na wasze pytania w jakiś sposób odpowiedzieć, właśnie w taki sposób, będąc z wami na linii. To jest taka propozycja. Wiem, że czasem boimy się pytać bezpośrednio, wprost i otwarcie, więc może w taki sposób. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś rady, jestem otwarty. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia. Szczęść Boże.